To już ósma edycja naszej ukochanej Juromanii, czyli święta Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Tegoroczna edycja e, pokazuje filmowe oblicze e, Jury. Będą warsztaty, będą nagrania, e, będą e, różne wystawy e, plenerowe, będą projekcje e, tych filmów, będzie muzyka filmowa. W związku z czym będziemy cały czas e, przypominać e, to filmowe oblicze e, Jury. Sięgnijcie Państwo do programu juromania kropka p l, a na pewno z tych dwustu e, przygotowanych wydarzeń coś dla siebie wybierzecie, mam nadzieję, każdego dnia.
Będziemy pokazywać właśnie te filmowe eventy aż w czterdziestu siedmiu lokalizacjach na terenie całej Jury Krakowsko-Częstochowskiej. W tym roku e, taką zmianą dosyć znaczącą jest to, że organizujemy prolog Juromanii, który będzie organizowany na terenie klasztoru Ojców Paulinów na Skałce w Krakowie, ale również w całej Dolinie Prądnika, w całym Ojcowsku, Ojcowskim Parku Narodowym, w kilku jego lokalizacjach.